A co jeśli wszystko, co wiemy o wszechświecie, jest błędne? Mam na myśli fundamentalną, niezaprzeczalną błędność. A co jeśli zasady rzeczywistości są łamane w tej chwili przez odkrycie tak głębokie, że wprawiło najbystrzejszych astronomów świata w stan czystego szoku? Kosmiczny teleskop Jamesa Webba właśnie znalazł coś, czego nigdy nie powinien był zobaczyć. Starożytne kosmiczne giganty, które przepisują pierwszy rozdział istnienia i wskazują na prawdę znacznie dziwniejszą niż kiedykolwiek sobie wyobrażaliśmy. To nie jest tylko nowe odkrycie. To konfrontacja z niemożliwym. Głos z głębi kosmosu pokazuje nam coś niewyobrażalnego. Najlepsi naukowcy na świecie przepisaliby dziś swoje teorie, gdyby mogli. Dlaczego? Kosmiczny teleskop Jamesa Webba odkrył coś, co nie powinno istnieć. Coś tak starożytnego, tak ogromnego i tak doskonale ukształtowanego, że zagraża to zburzeniem naszego rozumienia ewolucji kosmosu, a nawet naszych podstawowych wyobrażeń o czasie i rzeczywistości. To, co zostało odkryte, może zmienić wszystko. Aby to zrozumieć, trzeba najpierw zrozumieć, co sprawia, że James Webb jest wyjątkowy. Ta historia nie zaczyna się teraz. Rozpoczęła się 13,8 miliarda lat temu, w ognistej chwili stworzenia. Aby pojąć przyszłość kosmosu, trzeba najpierw zajrzeć w jego najgłębszą przeszłość. Prawdziwe pytanie brzmi, czy jesteśmy gotowi zmierzyć się z tym, co zostało ujawnione? Kosmiczny teleskop Jamesa Webba to nie tylko kamera. Jest to portal do przeszłości, wehikuł czasu, który rejestruje pradawne światło pierwszych gwiazd i galaktyk. Światło potrzebuje czasu, aby dotrzeć do nas. Światło słoneczne ogrzewające naszą skórę ma 8 minut. Teraz rozciągnij tę ideę na cały kosmos. Kiedy James Webb spogląda na galaktyki oddalone o miliardy lat świetlnych, widzi je takimi, jakimi były miliardy lat temu. Rejestruje migawkę z przeszłości, tak odległej, że poprzedza powstanie naszej planety. Ale czy teraz znalazł coś, co łamie wszystkie zasady? W Boże Narodzenie 2021 roku NASA i jej partnerzy postawili ogromny zakład na Jamesa Webba. Jego celem było udzielenie odpowiedzi na najstarsze pytania ludzkości. Jak powstały pierwsze galaktyki? Co znajduje się poza zasięgiem naszego wzroku? Czy jesteśmy sami? Aby to osiągnąć, teleskop widzi w podczerwieni, co pozwala mu przenikać przez kosmiczny pył i wykrywać słabe, odległe światło, które pozostawało na zawsze ukryte przed Hubble'em. Jeśli Hubble pokazał nam wszechświat cudów, James Webb odkrywa wszechświat niemożliwy. I tu zaczęły się problemy. Odkrycie, które przeczy logice. W pierwszych miesiącach James Webb przesłał zapierające dech w piersiach zdjęcia. Ale potem astronomowie zauważyli coś dziwnego. 6 potwornych galaktyk. Powstały one zaledwie 500 do 700 milionów lat po Wielkim Wybuchu. To sensacyjna wiadomość.
Nasze teorie mówiły, że galaktyki powstawały powoli. Wczesny wszechświat był chaotyczną zupą. Powstanie pierwszych struktur powinno zająć miliardy lat. Jednak galaktyki te nie tylko pojawiły się niemożliwie wcześnie, ale były już dojrzałe, złożone i zbyt masywne. To tak jakby cofnąć się do początków ludzkości i znaleźć już zbudowane drapacze chmur. Naukowców dręczyło pytanie, jak to możliwe? Odkrycie Jamesa Webba nie tylko podważa nasze teorie, ale może oznaczać, że nasze prawa fizyki są błędne lub przynajmniej niekompletne. Obecnie rozważane są trzy główne hipotezy. Po pierwsze, ciemna materia zachowuje się w sposób, którego nie rozumiemy. Ta niewidzialna substancja, stanowiąca 85% masy wszechświata, mogła przyspieszyć powstawanie galaktyk w procesie, którego jeszcze nie odkryliśmy. Po drugie, nasza kosmiczna oś czasu jest nieprawidłowa. Jeśli te galaktyki były już tak wcześnie dojrzałe, być może wielki wybuch nie nastąpił tak, jak sądzimy. Po trzecie i najbardziej radykalne, czy widzimy dowody na istnienie multiwersu? Być może te gigantyczne galaktyki są anomalią, ponieważ nie należą w całości do naszego wszechświata. Co to oznacza dla nas? Jeśli zostanie to potwierdzone, staniemy w obliczu jednego z największych kryzysów naukowych w historii. Będziemy musieli przepisać podręczniki i zakwestionować wszystko, co wiemy o naturze czasu i przestrzeni. Jeśli prawa wszechświata nie są niezmienne, co jeszcze jest fałszywe? Ale to tylko pierwszy element znacznie większej układanki. Co naprawdę wiemy o granicach wszechświata? Wyobraź sobie, że jesteś nocą na plaży i patrzysz na ocean. Widzisz tylko tyle, ile sięga światło. Ale ocean nie kończy się na horyzoncie. Rozciąga się daleko poza nim, rozległy i niezbadany. To samo dotyczy wszechświata. To, co widzimy, to tylko ta część, do której światło miało czas dotrzeć. Okno ograniczone 13,8 miliardami lat. Ale wszechświat rozszerza się w niewyobrażalnym tempie. Obserwowalny wszechświat ma średnicę 93 miliardy lat świetlnych. Ale co znajduje się poza tą granicą? To pytanie nie daje spać naukowcom. Czy wszechświat może być nieskończony? Jeśli tak, to istnieją galaktyki i światy, których nigdy nie zobaczymy. A może jest skończony, ale nie ma krawędzi, jak powierzchnia globu. A może nasz wszechświat jest tylko jednym z wielu w multiwersie. Jest coś jeszcze dziwniejszego. Możemy nigdy się tego nie dowiedzieć. Istnieją obszary wszechświata, które oddalają się od nas szybciej niż światło. Ich światło nigdy do nas nie dotrze. Te części przestrzeni istnieją, ale są na zawsze niewidoczne. Jeśli obserwowalny wszechświat jest tylko fragmentem, to zasadniczo zmienia to nasze postrzeganie istnienia. Co to znaczy być człowiekiem w tak rozległym kosmosie? Odkrycie Jamesa Webba. Galaktyki, które nie powinny istnieć. Co byś zrobił, gdybyś odkrył, że wszystko, co wiesz o pochodzeniu wszechświata, może być błędne? Teleskop odkrył 6 w pełni ukształtowanych galaktyk chwilę po kosmicznym świcie.
Aby zrozumieć, dlaczego jest to szokujące, wyobraź sobie, że obserwujesz narodziny dziecka, a kilka minut później jest ono już dorosłą osobą. To niemożliwe. Wzrost wymaga czasu. Naukowcy uważali, że pierwsze galaktyki potrzebowały miliardów lat, aby wyrosnąć z małych chmur gazu. Jednak te 6 galaktyk podważa tę teorię. Są zbyt duże, zbyt dojrzałe i zbyt zorganizowane. To powinno być niemożliwe. Co więc naprawdę się dzieje? Naukowcy szukają odpowiedzi. Być może ciemna materia, kosmiczne rusztowanie, oddziaływała w sposób, którego nie odkryliśmy, przyspieszając tworzenie się galaktyk. Być może nasza oś czasu jest błędna, a wszechświat jest starszy. Albo co najbardziej niepokojące, być może widzimy przebłysk innej rzeczywistości z multiwersu, przenikającej do naszego. Jeśli mylimy się co do podstaw kosmosu, co jeszcze przeoczyliśmy? To odkrycie nie jest drobnym szczegółem. Podważa całą naszą wiedzę o ewolucji kosmosu. Jeśli galaktyki mogą rosnąć szybciej niż sądziliśmy, to czy czas działa inaczej? Jakie inne sekrety są ukryte? A James Webb dopiero zaczyna. Wyobraź sobie, co może odkryć w nadchodzących latach. Może znaleźć jeszcze starsze galaktyki lub wzorce świetlne, które nie powinny istnieć. Może udowodnić, że wszechświat jest czymś zupełnie innym. To prowadzi nas do największej iluzji wszechświata. Kiedy patrzymy na nocne niebo, widzimy mniej niż 5% rzeczywistego wszechświata. Wszystkie gwiazdy i galaktyki stanowią zaledwie niewielką część istnienia. Pozostałe 95% składa się z czegoś, czego nie możemy zobaczyć. Ciemnej materii i ciemnej energii. Wiemy, że ciemna materia istnieje, ponieważ jej grawitacja wpływa na ruch galaktyk, zakrzywiając światło i wpływając na strukturę kosmosu. Jednak nigdy nie widzieliśmy jej bezpośrednio. To tak, jakbyśmy widzieli fale na jeziorze, ale nigdy nie widzieliśmy tego, co je powoduje. A co jeśli ciemna materia jest kluczem do niemożliwych galaktyk Jamesa Webba? Być może przyspieszyła ona pierwsze galaktyki w sposób, którego nie rozgryźliśmy. Ale co jeśli odpowiedź leży w czymś jeszcze bardziej enigmatycznym? Ciemna energia. Jeśli ciemna materia jest kosmicznym klejem, to ciemna energia jest siłą rozrywającą wszechświat. Od czasu Wielkiego Wybuchu przestrzeń kosmiczna rozszerza się. Ale szokujące jest to, że ekspansja ta przyspiesza. Coś niewidzialnego wypycha wszechświat na zewnątrz. Ta ciemna energia stanowi około 68% wszystkiego. Czy ciemna energia mogła wpłynąć na te niemożliwe galaktyki? I czy może ukrywać coś większego, na przykład wieloświat? Jeśli ciemna energia przyspiesza nasz wszechświat, może to oznaczać, że tworzą się inne kosmiczne bańki. Nasz wszechświat może nie być wyjątkowy. Jeśli istnieje ocean wszechświatów, to to, co zobaczył James Webb, może być pierwszym dowodem na to, że nie jesteśmy sami. Pomyślcie o tym. Jeśli uchwycił światło z galaktyk, które przeczą naszej fizyce, to czy to światło mogło pochodzić z innego wszechświata?
James Webb mógł zajrzeć za zasłonę naszej rzeczywistości. To prowadzi nas do ostatecznego pytania. Jaki jest los wszechświata? Gdybyście mogli przenieść się miliardy lat w przyszłość, co byście znaleźli? Naukowcy zaproponowali trzy główne teorie, ale odkrycia Jamesa Webba mogą je zmienić. Wielkie zamarznięcie. Ciemna energia przyspiesza ekspansję na zawsze. Wszechświat staje się ciemną, zimną, samotną pustką. Wielki kolaps. Ekspansja ulega odwróceniu i wszystko zapada się z powrotem do jednego punktu. Albo wielkie rozerwanie. Ciemna energia staje się tak silna, że rozrywa galaktyki, planety, a nawet atomy, niszcząc samą strukturę czasoprzestrzeni. Jednak bez względu na ostateczny los kosmosu, jeden fakt jest niezaprzeczalny. Jesteśmy tu i teraz. Niezależnie od tego, jak nieistotni możemy się czuć, nasza zdolność do kwestionowania, odkrywania i rozumienia wszechświata jest niezwykła. James Webb dał nam wskazówki dotyczące przeszłości i przyszłości. Ale ostatecznie jest tylko jedno pytanie, na które możemy odpowiedzieć. Co zrobimy z tą wiedzą? Jeśli wszechświat się rozszerza, czy możemy nauczyć się podróżować po nim? Jeśli czas jest ograniczony, czy możemy znaleźć sposób, aby przetrwać? Jeśli istnieją inne wszechświaty, czy będziemy je odkrywać? Największą prawdą o kosmosie jest nie tylko to, że się zmienia. My również się wraz z nim zmieniamy. A to, co stanie się dalej, zależy od tego, co zrobimy teraz. James Webb pokazał nam galaktyki, które nie powinny istnieć. Zmusił nas do zastanowienia się, jak daleko sięga nasza rzeczywistość. Ale jest jeszcze tak wiele rzeczy, których nie wiemy. Jeśli 95% wszechświata jest niewidoczne, co jeszcze jest ukryte? Pierwszym krokiem do zrozumienia jest nieustanne poszukiwanie wiedzy.